Cześć i witam serdecznie, z tej strony jak zawsze Marcin i w dzisiejszym podstawowym poradniku pokażę Tobie, w jaki sposób dodać niebo pełne gwiazd do Twojego zdjęcia zachodu słońca lub zdjęcia nocnego. Zanim zaczniemy, jeśli jesteś osobą zainteresowaną retuszem, zapraszam do mojego portfolio na marcinmikus.com. Zapraszam również na moją stronę z kursami poznajphotoshop.pl, gdzie uczę retuszu. Oczywiście nie musisz od razu kupować kursu, możesz zacząć od darmowego kursu wprowadzającego do retuszu, jeśli to jest coś, czego chcesz się uczyć. Chętnie przedstawię Tobie więcej innych kursów, na przykład pakiety, które są w tej chwili przecenione o 70%. Zaczynając od początku, usunę tą grupę z efektem. To jest zdjęcie zachodu słońca, które zrobiłem w Kapsztadzie. Chyba miejsce z najciekawszymi zachodami słońca, jakie widziałem. I rzeczy, które potrzebujemy, to oczywiście raz, nasze zdjęcie i dwa, potrzebujemy jakąś teksturę, czyli potrzebujemy zdjęcie, które będzie miało mnóstwo tych gwiazd. Ono oczywiście musi pasować do naszego zdjęcia. Ja to zdjęcie znalazłem na stronie pexels.com, ona oferuje darmowe stoki. Ja podlinkuję to zdjęcie, ale również tutaj możemy znaleźć wiele innych zdjęć, na przykład przy tej kolekcji Free Nature Stock. Ja mam dużo różnych zdjęć nieba, zdjęć gwiazd i oczywiście do każdego zdjęcia może pasować coś innego, czyli naprawdę tutaj trzeba poszukać, co dokładnie pasuje do naszego zdjęcia. Pierwszym krokiem w Photoshopie to jest dopasowanie rozmiaru zdjęcia, czyli sprawdzam rozmiar tego zdjęcia, kopiuję i dopasowuję rozmiar drugiego zdjęcia. Nie chodzi tutaj o powiększanie jakiejkolwiek jakości, czego nie da się zrobić, po prostu łatwiej jest mi pracować, by od razu dopasować rozmiar tego zdjęcia. Nie chcemy pracować ze zdjęciem, które będzie zbyt małe, bo po powiększeniu jego na przykład rozmiar gwiazd będzie zbyt duży. Jak już mam to zrobione, chwytam to narzędzie przesuwania i przenoszę tutaj zdjęcie gwiazd. Jest ono idealnie dopasowane, jeszcze nie jest to skończone. Możemy je obracać, natomiast ja na dole mam tutaj tą drogę mleczną, która nie będzie pasowała do tego zdjęcia, więc jest ok, bo tutaj ta górna połowa będzie widoczna na tym zdjęciu. I to, co teraz zrobię, ja chcę wyciąć tą rzecz u dołu, bo oczywiście tutaj nie chcę mieć widocznych gwiazd, więc zaznaczę to po prostu sobie Quick Selection Tool. Oczywiście możemy zaznaczyć jakkolwiek chcemy, ale tutaj bardzo łatwo mi to zaznaczyć, bo mam dosyć mocno wyróżnione to niebo i to zaznaczenie, jak widać, jest proste.
Następnie przechodzę do warstwy z gwiazdą. Mogłem wcześniej stworzyć już sobie maskę, ale mogę to zrobić teraz, czyli wybieram Add Layer Mask i dodaję maskę. Ona w tej chwili jest odwrócona, czyli to nie jest to, czego szukam, chyba żebyśmy szukali tego typu efekty, więc ja muszę odwrócić tutaj tą maskę, więc by to zrobić, mogę wcisnąć jeszcze Command lub Control, jeśli jest to Windows i litera I, jest to odwrócone. I to jest taki pierwszy krok ukończony. To jeszcze nie jest idealne. Musimy teraz to jakoś dopasować. Jeśli zdecydowalibyśmy się pracować tutaj z warstwą dopasowań normalną, oczywiście nie może to tak wyglądać, bo pokryliśmy całe niebo. Musielibyśmy obniżyć tutaj krycie. Na przykład do 40% i teraz ma już to sens, komponuje się ładniej, ale te gwiazdy nie powinny być tutaj od razu na horyzoncie, czyli musimy tą maskę dopasować trochę lepiej. Więc co ja tutaj robię? Wybieram pędzel koloru czarnego, duży, miękki pędzel i kolor czarny oczywiście i zamalowuję tutaj, gdzie mam ten horyzont, gdzie mam ten jeszcze zachód słońca, czyli nie chcę, by ten efekt był tutaj jakoś szczególnie widoczny. Tego przywracam, delikatnie dosłownie malując. Jeśli jesteś osobą pracującą tutaj na tablecie graficznym, jest to zdecydowanie łatwiejsze. Czyli muszę tu zdecydowanie z tego dołu horyzontu porządniej się tego pozbyć. Aczkolwiek chcę, by przejście było dosyć delikatne, więc warto właśnie na dole możemy mocniej przycisnąć, ale to przejście lepszy efekt będzie, jeśli ono będzie delikatne. Mniej więcej coś takiego. No i teraz kwestia taka. Czy podoba nam się zdjęcie właśnie w tym trybie mieszania normalnym? Nie wygląda to źle, ale może to mocno zmieniać na przykład kolor tła również. Możemy zmienić tryb mieszania i mamy tutaj tryby mieszania przyciemniające, na przykład darken, co nie sprawia tutaj różnicy, multiply. Przy tych trybach mieszania kolor biały jest niewidoczny, więc ta różnica tak naprawdę nie byłaby aż tak duża. Mamy rozjaśniający, ale chcemy raczej, by to tło miało fajną atmosferę, więc też myślę, że nie do końca. Więc ja bym tutaj przetestował te tryby mieszania pomieszane, które podnoszą trochę kontrastu, na przykład soft light, overlay, hard light i tego typu. Zdecyduję się na overlay. Trochę mało widać to niebo, więc podniosę krycie na przykład do 60, do 70 jest w miarę mocne. Mam nadzieję, że nie jest to za mocno. No i co się stało, jeśli nie pracujemy tutaj z trybem mieszania normalnym, ale właśnie z takim jak overlay? Podnosi to kontrast, a przy okazji podnosi to nasycenie. Więc chcemy to jakoś skorygować. Łatwo to skorygować. Zmienię sobie tylko nazwę na niebo. Zaznaczam tą maskę, którą już tutaj mam w taki sposób i wybiorę sobie Vibrance, czyli jaskrawość.
Vibrance nie wpływa aż tak dobrze na kolory pomarańczowe, ale dosyć dobrze równo ściąga tu nasycenie, jeśli chodzi o kolory niebieskie. Jeśli chodzi o samo nasycenie, ono nie jest zbyt dokładne, jeśli chodzi o barwy, czyli miesza te barwy po podnoszeniu, jak widać, one nie są takie dobre i zmienia również światło, ale jeśli użyję tego nasycenia, to dosyć przyjemnie mi ściągnie taki zbyt mocny kolor pomarańczowy, który mógł się tutaj trochę pojawić. I mamy coś takiego. Jeśli chcemy, by więcej tego koloru tutaj ściągnąć, to oczywiście możemy kolorem białym jeszcze przymalować bardziej ten zachód. Jeśli uważamy, że ten zachód w tym wypadku jest zbyt mocny i źle się komponuje. Myślę, że ten zachód tutaj ok, takiego mocniejszego koloru. Mógłbym ewentualnie odrobinę jeszcze ściągnąć na przykład jaskrawości, jeśli kolor niebieski wydaje mi się w tym wypadku zbyt mocny, mogę to podnieść tak, żeby to zdjęcie miało dosyć równomierne i przyjemne te kolory. I to by było na tyle. Jak widać, prosty efekt. Dosyć sporo tutaj gadałem, ale chciałem to przedstawić w jak najprostszy możliwy sposób. Jeśli tego typu poradniki również się podobają, to będę coś takiego nagrywał, czyli będę starał się to zróżnicować. Czasami będę rozmawiał o retuszu, będę nagrywał poradniki takie czysto teoretyczne dotyczące warstw dopasowań, na przykład poradniki dotyczące Camera Raw i również takie poradniki, które pozwalają dać jakiś prosty efekt, który możemy chcieć czasami zrobić. Dzięki za oglądanie, zapraszam do sprawdzenia linków w opisie i do usłyszenia niebawem w następnym poradniku.